Ksiądz Mirosław Król, proboszcz parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Długoszynie, zaprasza na siódme jesienne koncerty organowe. W dwóch koncertach reprezentują się cenieni i uznani muzycy. Walorem koncertu są oczywiste kościelne organy. To jeden z dwóch tego typu instrumentów w Europie. W różnorodnym koncertowym repertuarze utwory między innymi Wieniawskiego, Corellego, Bartoka, Bacha. Koncerty odbędą się dziewiątego i szesnastego października. Rozpoczynać się będą o siedemnastej czterdzieści pięć.
Szczęść Boże, witam na już, powiem tak, już siódmych jesiennych koncertach organowych w parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Jaworznie Długoszynie. Yy, powiedziałem już, yy, używając tego słowa yy, dobitnie, żeby podkreślić, że czas ucieka, proszę Państwa, bo to już siódme koncerty. Dlatego niezmiernie mi zaszczytnie jest Państwa zaprosić, bo tamten rok, jak wiemy, można powiedzieć, uciekł nam, nie tylko kulturalnie. Wiemy z jakiego względu. Dlatego tym serdecznie zapraszam na siódme nasze koncerty organowe w tej parafii, na tychże organach, które są za mną, yy, wspaniałych organach, yy, których tylko są dwa egzemplarze w Europie. Włoskiego wykonawcy. Yy, jedne mamy od siedmiu lat. Proszę Państwa, siódme koncerty organowe, dwa koncerty. Zapraszam na pierwszy, najbliższy, który będzie w sobotę o siedemnastej czterdzieści pięć. Będzie on bardzo ciekawy. Dlaczego? I bardzo, powiedziałbym, różnorodny, jakiego nigdy w tym kościele nie było. Dlaczegoż? Ponieważ na organach będzie grał pan Maciej Semla, sopran pani Izabela Wojtasik, na skrzypcach jej mąż Grzegorz Wojtasik, który gra w orkiestrze zespołu Śląsk, który po raz, który tutaj koncertował cztery pory roku, a więc można go spotkać będzie po raz drugi. Będzie także gitara Jana Kudełki. No i tutaj taki troszkę niespodzianka, duet instrumentalny Diez Cuerdas. To w najbliższą sobotę o siedemnastej czterdzieści pięć. I kolejny koncert będzie za tydzień, w następną, kolejną sobotę, czyli szesnastego października. Będzie koncertował Bartosz Patryk Rzyman, organista, który koncertuje po całej Europie, a u nas będzie już po raz trzeci, co warto podkreślić. A więc to świadczy też o, o jego klasie, skoro, skoro yy, go zaprosiliśmy, ale i o wartości instrumentu, że pragnie po raz trzeci na tym instrumencie koncertować. Cieszę się bardzo, będzie jego W repertuarze będzie między innymi Marian Sawa, bardzo kocha tego artystę, tego kompozytora, przepraszam, będzie także Jan Janca i także i Bach. A więc to przed nami, proszę Państwa. Jak mówiłem na początku, czas ucieka, dlatego też nie przegapmy tej pięknej, kulturalnej yy, imprezy, tak używając tego języka. I serdecznie Państwa zapraszam w, w tę sobotę i za tydzień.